Dobra, to odzywa się tylko R P G, tak?
Tak, tak.
W tym koloseum są groźniejsze niż te, którym dotąd stawiliśmy czoła. Może powinniśmy pilnować Scarlett i Shawa.
Scarlett nie potrzebuje twojej pomocy. Naliczyłem dziś co najmniej Ocaliła twoją
Bullet, wiesz, o co chodzi w ogóle?
Dobra, cicho.
Cicho.
Ty nawet tego nie zauważyłeś.
Y, to jest topornik, to jest woda, to jest brawler i to jest prąd.
Tak. Tak, dokładnie.
Dobra.
Czy on walczył na arenie?
Ja nie będę tego strzelał, bo nikt mi nie zniknę.
Bullet, nie zabijaj, nie zabijaj.
Topornik jest. Nie, to nie jest topornik. Ale jest F.
To topornika mi kurwa klepiesz teraz.
Topor, topor, dawać, napierdalać go.
Dobra. Jest topór załatwiony.
Dobra.
To następne woda.
Idę na dół jakby co.
Ja, ja jestem na samym dole, bo...
Ja mam tu, ja mam tu.
No to ciśnij tą wodę.
Mam wodę.
Zszedł na dół, zszedł na dół.
Dobra, to weź go ciśnij, Diego.
Zabita.
Kurde, miałem nie zabijać.
Dobra.
Zabita woda.
Zabita woda.
Dobra, to nic, to nic.
Brawler teraz.
Podniosę cię.
Dobra, ja się podniosę.
Bra...
Brawler?
Brawler.
Dobra, to ja biję.
Brawler.
Tak, Brawler.
To ja biję.
Bij.
Brawler, a na końcu prąd.
Tak.
Tylko czekaj, bo idzie do Bulleta. Dobra, zabity. Czekaj, udało się? Tak, tak, dobra. Druga runda.
Dobra, pięknie.
Dobra, jeszcze raz zapisywać?
Tak.
Dobra.
Teraz cichutko.
Cii.
E, prąd. E, ogień. E, to był topornik i trutka.
Idę na dół. Albo mam iść na dół, czy ty?
Ty bądź tu, ja będę niżej.
Okej. Okay.
Mam prąd i mam topór.
Mam trutkę, mam trutkę.
Prąd pierwszy, dobra. Muszę prąd odjebać.
Zaraz cię podniosę, Bullet.
Dobra, prąd, prąd odjebany.
Mam ogień.
Co, co było ogień? Ogień, wal ogień.
Jezu, ogień to od razu, kurwa.
Czekaj.
No i zjebało się.
O. No zabiłem ogień.
Ale nie, bo on rozwalił któregoś elektrycznego.
On...
Któregoś po drodze. Prąd, za, y, ten ogień zawsze jest przejebany, bo on wybucha i rozwala te, te inne i jest nie po kolei wtedy.
No najlepiej by było, jakby ogień był pierwszy.
No. Właśnie no, z tym ogniem jest najbardziej przejebane. Bo on wybucha i rozpierdala innych.
Czekaj, nie bierz, nie bierz.
Aj, sorry, za późno. Bullet, chodź tu. Oszczędzaj sobie ammo. Bo ja ten, ja tylko... Wiesz już, o co chodzi ogólnie? Bullet czy nie?
O. Nie. Nie będę kłamał, że nie.
<laughs>
Któremu lapsowi pomóc z wyzwaniami?
Ja nie potrzebuję.
O Jezu! Dobra, uwolniłem się.
Dobra, chuj, do tego podejdę. A, Bullet, zabij zombiaki nożem! <laughs>
No.
Ej, losujcie, może komuś homunculus wypadnie.
Jeśli mi tak kurwa dali, to to...
Kurwa. Ale instakilla ile razy miałeś? Ja pierdolę.
A skąd ty wiesz, jakie on ma wyzwanie?
Bo, te, bo skończyłem swoje i mogę mu pomóc.
Aha. No tak. Bullet, to jest bardzo proste. Ogólnie jest zasada taka, że y, to, co czytamy i zapisujemy, to, to, to trzeba zabić w pierwszej kolejności.
To to trzeba zabić. W kolejności.
I nie wolno przy tym innych y, tych, y, no,
No tak, ale...
Naprawienie jednej ściany nie zrobi wielkiej różnicy.
tych y, egzozom... Nie, jak to się nazywa?
Ale naprawienie wielu
Specjalny.
Specjalny.
No, tych specjalnych, no. Au. To może lepiej będzie po prostu, jak będziesz tak, nie wiem. Kurwa, no w sumie do dupy, no. <laughs> Ani tak, ani tak. Najlepiej to w kącie siedź i, i z tarczą wychyloną.
Już jest po rundzie, czy jeszcze nie?
Nie jeszcze.
Nie, bo buma była dopiero. Kurwa, tarcza im poszła.
Ja mam całą akurat.
Może będzie cieśla.
No ale mi już się zbywała.
Ale jemu poszła.
A, no tak.
A ja mogę być z dala od was po, po prostu.
Nie, bo ten zamykam.
Musimy być, no właśnie, w pomieszczeniu.
Więcej dużych kotów. Dziwnie się czuję niszcząc je.
Aj, to ja chyba też pójdę po tarczę teraz.
Lekście.
No. Dobra, to nie skipujcie jeszcze.
A ktoś w razie W max ammo?
Mistrz broni wyposażenia! Uuu!
Yy... No.
Wizytówę zrobiłem.
Zaczekaj na swoją kolej!
O kurwa, ale żem przy... Ja!
Zajmę się wami wszystkimi!
To był najgorszy moment.
Dobra.
Masz bullet, jeszcze tylko trzy zombiaki z noża trzeba zabić.
No.
Mm.
Bardzo prosto mi pójdzie na.
No zobacz, jeszcze jeden, jeszcze dwa. No o co ci chodzi?
No co ty za mnie, za mnie to robisz?
Tak.
Pomaga ci, bo skończył swoje.
No.
A.
Dobra, chodźcie tu.
Ja sobie starczy zrobię, jak będzie max ammo.
Chodźcie tu. Tu. O, pięknie.
To ej, to wy tu ten, bądźcie, a ja ten, a ja sobie z broni specjalnej trochę ponapierdalam. Bo muszę ładować.
Spoko, patrz, bullet, zrobiłem. Idź odbierz nagrodę.
Nie, nie wiem. Ja sobie kurwa to nie biorę.
Odbierz, bo max ammo nam się zaś przyda.
Dobra, skończyło mi się.
No od, idź odbierz, no. Idź odbierz, bo to jest te pięćset punktów.
A zaś nam się max ammo przyda.
No.
Dobra.
Stole to sobie anuluj, nie? Bo to będzie tego. Nożem się anuluje punkty. Znaczy bonusy. I co tam masz jeszcze? Bronię specjalną, ojejka, jejka.
A, a ja tego nie chcę.
No to V naciśnij.
To V naciskasz.
No to czekajcie jeszcze, ja sobie pełną moc wezmę.
Żeby... Czy tam br broń wręcz masz.
Dobra.
Aha, aha.
A tak, Solak, nie bierz tej pełnej mocy, mi daj, bo ja mam perło puste.
Dobra, i bullet chodź tu.
Dobra, dobra, okej. To weź.
No to weź, pyk. A.
Kurwa, ale to z- na mnie się przeteleportowało.
Dobra, nieważne.
Widziałeś. Co, cofałem się, a mnie ten.
Tak, widziałem. Dobra, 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 chodź.
No. No, te katalizatory, o właśnie.
Dobra, mówcie kiedy pisać.
Bo teraz mam wyzwanie z tymi
Gotowi?
Dobra.
katalizatorami.
Dobra, cicho.
Cii, no.
Cicho, sza.
Dawać. Cii.
Ej.
Chuja, bo runda specjalna.
Aha.
Dobra.
Kurwa mać. O.
Jej!
Nice.
Po co? Kurwa, zaraz też kolejne będzie.
Już?
Pięknie. Już.
Szybko.
No specjalna runda, tak? Dobra, uwaga, pisz.
Dobra. No.
Eee, Tiger, eee, Brawler, woda, topór.
Tiger. Tak, tak. Mhm.
Wiem, nie zacznę.
To dobra, to easy. To będzie easy.
Będę tutaj. Perfekt.
Dobra, ja będę niżej. Tygrys, Brawler.
A, a zwykłe zombie mogą
Bullet, chowaj się. Mam tygrysa! Mam
Tak.
zabijać teraz, czy nie?
tygrysa. Rozpierdoliłem. Co kolejne?
Brawler.
Brawler.
Dobra, mam brawlera. Biję bulleta. Dobra, jest. Woda teraz.
Woda.
Dobra, mam kolejnego.
I topór.
I topornik został.
Nie, wodę rozpierdoliłem, dobra, topornik. Biję go. Bij, bullet, topornika.
Gdzie jest to?
Dobra, jest.
Pięknie, zrobione. Mamy to.
<clears throat> No, to zrehabilitowałem się.
No dobra,
No.
<laughs>
Teraz do tego, do Zeusa, czy?
Tak, do Zeusa teraz. I w ogóle w Solak możesz sobie nagrać, jakim się zajebiście oczy świecą.
No, okej.
Chodź na, chodźcie na środek teraz.
Pomoc!
Już idę.
Medyk pacyfista. Reaktywacja.
Zablokowali.
Tak, troszeczkę. Dobra, Bullet, weź an- anuluj wyzwanie.
Czekaj, ja tu mam ten.
We, weź anuluj nagrodę. Nożem machnij ją po prostu. Dzięki. Dobra, chodźcie na środek.
A.
<sighs> Już, już?
Tak, już! Jefać trzymamy na tych znaczkach.
Dobra. Jest.
Pięknie. I teraz strzelamy, teraz trzeba znaleźć śruby i w nie strzelać.
No, no to wiem, znam.
Prawdziwe miasto leży pod...
Mam, mam jedną.
Mam jedną.
Aha, bo te kurde dziadowy są ten.
No poza oknami.
Kurde.
Nie, tylko chodzi mi o zombiaki.
Dobra. Chwila. Wybiją, ale mam też śrubę.
To wbi wbijaj ją.
Wiem, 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 wiem.
Dobra, dobra, mi się jedną udało.
Wbiłem. Ja też wbiłem jedną śrubę.
Jeszcze jedna.
Jedna. Jak ją znajdę, to ci powiem.
No to ciężko, bo mnie atakują.
Te śruby wyglądają jak topory, jakby co.
No.
Są dosyć widoczne.
Tak.
Jeszcze walka może.
To, no jest! Pięknie.
Ej, pomóżcie Bulletowi.
Już, chwila, chwila,
Okej.
Koń...
chwila.
Ja mam gumę jakby co.
Końcówkę za...
Czekaj, dobra, chuj z gumą, ja, ja perłę ładuję. Do pełna.
Dobra.
Aha, tam się pod...
Kurde!
Bullet i te tarczę weź.
Gdzie mam iść? Mam spalać?
Tarczę, tarczę se wziąć. I wszyscy mają mieć kilowata na broni.
Dobra.
No to idę przelosować.
No ja mam. No to luz.
Kurwa.
Idę do niego, bzdryk. Dzień dobry, na górę Bullet już.
Kilowat na tym. Na jednej mam już kilowata. Solak, pozwaniasz mnie tu? Żebym mógł sobie
Yy, no,
Na jednej może, słuchaj,
polusować?
spróbuję.
na, na jednej, musi, bo to chodzi o to, żebyś ty kilowatem zabijał, nie bronią.
Hmm.
Rozumiesz, o co chodzi?
No czekaj, wbiję se, mam hajs.
Dobra.
Dobra, Diego. Bo tu mam ten.
Co ja robię?
Na górę chodźcie.
Chwila. Dobra, kilowat, kilowat.
To nie z wyrzutni tego nabijaj.
Bullet!
No.
Chodź tu za mną szybko. Weź tą tarczę tu w końcu.
Idę, idę.
Teraz już jest ten? Boss fight? Czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze, jeszcze kurwa tego robi. Teraz Odyna dopiero robimy, jeszcze Zeus.
A. Mam iść do Odyna, tak?
Pod koniec twojej
Nie, masz iść na środek.
Oj.
powieści Wielki Diego zostaje rozerwany na
Na środku.
No na środku te kręgi napełniać.
strzępy?
Musisz mieć, patrz.
No, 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 no.
No.
No to troki!
Zbierasz hordę.
Najgorsze.
No.
Yy, zbierasz hordę, strzelasz, jak załącza ci się kilowat, yy, zabijasz te, co są pod efektem kilowata.
No, prawie najgorsze. Z drugiej ten, z drugiej broni najlepiej.
No, najlepiej z drugiej broni. Rozumiesz, o co chodzi? Strzel w nich raz.
Pa, pa, o i teraz napierdalaj.
O, i teraz ognia.
O, widzisz?
Współczesnych ładunków znaczy,
O. No i tak musisz naładować tą kulę. Najlepiej jak każdy będzie miał ten, swoją kulę.
Gorąca wyprzedaż.
To dobra, ja tu mogę zostać już.
Może zgarnię coś.
To ja będę miał... Mm, no, w, pop, w poprzek y, tych.
Mademoiselle! Czekaj stamtąd!
<gasps> O kurwa!
Warto nam się nie przyda!
Pomocy!
Cholera, Bruno. Twoi przyjaciele
R P G.
Już czekaj, berło
wyprzedaż.
Wiem, no.
naładuję, daj mi chwilę.
Zwykle uważam, że
Dobra, dzięki.
Albo Bullet cię kurwa podniesie.
Ale dziesięć
Dobra.
Czy opiszesz to w jednej ze swoich
Hańba ci.
<laughs>
książek?
Kurde, w sumie mam do dupy broni na to.
Ja czekam, aż mi się kilowat całą... O!
Teraz ognia. Tylko w kręgu masz, Diego, widzisz, tu masz kręgi.
Bullet!
Tak, widzę, widzę ten krąg.
No.
Swoją tą, swoją kulkę idź napełniaj.
Gdzie jest moja kulka?
<laughs> Obojętne już teraz.
Ognia. Pięknie.
Dobra.
Natychmiastowe zabójstwo.
Bo, bo moja już.
Ja latam w kółko.
Ja czekam, aż mi się ten...
Grunt, żebyś kurwa nie zgadza.
R P G za tobą. A, to są dwie kulki jeszcze to.
Tak.
Dobra.
To jest ten instax, to tak średnio trochę, nie?
No.
Dobra, to ja zabiorę sobie parę.
A, a jednak nie.
O, o, o! Dobra, poszła.
Dobra, jeszcze nie.
Prawie. Jeszcze nie do końca, ale...
Y, to mam. Y, to mam.
Kurde, w sumie to by się przydało Maxamo. Ale czekaj. A, no tak.
Mógłbym po prostu kupić nową.
Lol.
Ale ta mi się podoba.
Dobra. Idę tam. Nie przeszkadzam nikomu?
No, najlepiej w sumie.
Miarę nie. Dobra, Diego, masz.
O, mam. Ile to się?
Daj tą hordę tutaj.
Dobra.
Ja tu troszkę pozbieram jeszcze.
Nie ma.
Nie wskoczyło.
Ups.
Hahaha.
Dawaj, Solak.
No mus musisz mi pomagać właśnie tak, bo ja nim,
Masz już. Już,
Dobra, u Solaka jest.
nim...
już, już, już.
Tak, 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 tylko nim przemienię te dwie bronie, no to wiesz.
Wiem.
Jest.
Dobra, no to, to wszystko, no.
Wszystkie? Wszystkie.
Ej, idę po tarczę.
Nie musisz, teraz na specjaliście lecimy.
To czekaj. A, no tak.
Dobra, chodźcie na środek.
To dajcie mi ten jeszcze porozpierdalać.
Na środek, na środek, na środek wszyscy.
No.
I, i trzymajcie kulki, te kulki co są.
I tak czekamy na buleta.
Babulet.
A gdzie on jest?
No gdzieś zaginął.
No dawajcie, te kulki trzymajcie. Solak.
Tak. No trzymam.
Dobra, już.
Bullet już jest, kurwa.
Trzymam F.
Trzymajcie. Wszystkie się świecą?
A to nie każdy, a to nie każdy
Tak.
Tak.
swoi, swoją powinien mieć? Czy to obojętne? Obojętne, dobra.
Obojętne. Uah, dobra, no to wy, to wy napierdalajcie, chodźcie, to wy napierdalajcie, ja sobie postoję.
No. Dobra.
Okej.
Macie, kurwa, y, autoreanimację, nie wychodzić mi spod bańki. Solak, nie wychodzić mi spod bańki.
Piu, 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 piu.
Okej.
Jestem torem. Elo.
Kurwa, jak to się mogło, jak to się mogło skończyć? Kurwa, jest nie, nieskończone, kurwa, tutaj te. Dobra, chodź.
Ej, pokazać ci mojego Mjolnira?
Ja pierdolę. Aha, zabójstwo regeneruje tego.
Jaki rozpierdol! Do czterdziestu mi F P S-y spadły.
Ej, skończyło mi się ten...
Musisz zabić, żeby dostać.
Okej. Ktoś umarł?
To tam padł?
Bullet.
Bullet.
Ma, jesteście w bańce, więc nic wam nie grozi. No i pięknie. I patrz sobie teraz yy, tego. Teraz Odyn został. Zobacz sobie Solak na, na wieżę tych, tych.
Dobra.
Poszło.
Zeusa, tak?
Chłopkę się świeci.
Na przykład Zeusa, na Danu i Ra też możesz sobie zobaczyć.
No. No, rzeczywiście.
Dobra, idę po tarczę.
No, okej.
Widzisz, jakim się oczy świecą?
Tak, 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 tak. Tylko Odyn się jeszcze nie świeci.
Jadę po tarczę.
No tak, bo Odyn nam został, ale...
No.
E...
Eee, a co było na Odynie?
Ech.
Ty kurwa, co było na Odynie do roboty?
No właśnie sam się zastanawiam teraz.
No to Solak, istnieje coś takiego jak...
A, skorpionek i strzelanie.
No to moja działka w takim razie.
Tak, ja nie mam.
Tak, zostawcie jednego.
Ja nie mam.
To czekajcie, to ja sobie pójdę ten, ulepszyć od razu.
Z tą widzę, że w tamtej jaskini.
Żebym miał więcej ammo.
No bo to musisz ulepszony być.
No.
Ja nie mam skorpiona.
Wiemy. Dziękuję ci za wspaniałe informacje na miarę pewnej osoby, której imienia nie mogę wymówić.
X D.
Heheszki.
Śmierć zmienia nasze postrzeganie świata.
Możesz, Solak to ocenzuruje jak najlepsze.
Odkąd wróciłem.
Ta, tak.
<laughs>
Taka cenzura będzie, że powie, powiem pyk i będzie pip.
O to chodzi.
Dobra, to ja idę. Do Odynka.
Nie do Odynka, tylko do podziemi.
No to jestem w podziemiach.
No to dobrze, no to teraz mi strzelasz symbole.
Moją broń wzmocniła magia.
A no tak.
Chodź.
Nie chcemy się nad tym
No.
No.
zastanowić?
Tylko no, tam pod kątem odpowiednim trzeba faktycznie.
Tak, tutaj masz.
Nie wiem, co stoi za tym mirażem, ale na szczęście nam pomaga.
Dobra, już. Idę. Biegnę, biegnę, biegnę. I to był.
Tutaj masz pierwszy.
Tu jakoś trzeba tak podskoczyć, nie?
Tak, ja ci pokażę, bo ty musisz trafić, bo to, bo to skanuje ściany ten twój skorpionek. Strzel we mnie.
Myślałem, że siadło, bez jaj.
Ta, tak tuż nade mną musisz skoczyć i strzelić. Żebyś nad głową mi strzał przeleciał.
Ty! Siadło za drugim.
Trafiłeś.
Nice.
No trafiłeś, dobrze.
To co, boss fight? Czy ile ma tych symbolów?
Jeszcze nie.
Nie, jeszcze trochę. On musi trzy razy po trzy strzelić.
Tak.
Dobra, to my z buletem mamy się osłaniać, tak?
Macie trzymać zombiaki. W miarę możliwości, żeby nam się nic nie respiło, bo ja kurwa nie mam amunicji.
Dobrze.
No.
Dobrze.
Ja mam tak średnio.
To w miarę możliwości se z nimi pobiegam.
Cieśla.
Ty, ale jaja, ja nie mam tarczy.
Kiedyś pewien cieśla
Ło!
No.
wisiał mojemu szefowi pieniądze.
Ja nie pamiętam co, gdzie są te symbole, zawsze robię to.
Umieściłem mu łapy jego własnym młotem.
Yy, ja wiem, tak, no, tak, no.
Koniec.
Bo tutaj minąłem na przykład jeden, tylko muszę sobie przypomnieć, gdzie się to strzelało, tak żeby... W tym okienku na pewno, o! W tym okienku.
Bulet, to ty tam biegaj z drugiej strony, ja będę biegał z tej, okej?
Dobra.
Znowu nadchodzi topornik.
Okay?
Nie wychodzę.
I znowu muszę go ściąć.
Dobrze.
Mi się wydaje, że ty musiałeś strzelić to gdzieś tutaj. O, tu.
Ten projekt jest magnifik.
W tym okienku takim. Czekaj.
Że o tędy, że o tędy
Ktokolwiek ją stworzył, był
Tak, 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 tak,
musisz strzelić.
prawdziwym.
No to wal.
tak, no. Czekaj. I tu jakoś tak...
Nie gadaj, że siadło. Ty, no za pierwszym razem siadło.
Siadło.
Nice.
Brawo. Jeszcze jedno, tylko nie pamiętam, gdzie ono było. Za chuja nie pamiętam, gdzie ono było.
Też takie okienko podobne było.
Tak?
No.
Nawet cały pancerz świata nie uratuje cię przede mną.
Tylko mam tego, brawlera tutaj. Trochę mi przeszkadza. No dobra, już mam, już mam.
To go zabij.
Masz ten symbol?
Tak.
Oto jestem.
Tylko muszę pierw w niego jakoś trafić.
Zagubiony w antycznym świecie, zabijam nieumarłych skorpionem.
Ja tu mam luz, biegam sobie.
No nie gadaj!
Jest.
Ja, ale... No kurwa, ale pięknie to siadło, ja pierdolę. Pierwszy, pierwszy za drugim, a reszta za pierwszym razem.
Odyn jest...
Nice.
Odyn jest zadowolony.
Tak.
Jeszcze nie.
To jeszcze nie, ale za chwilę
Ale
Bo teraz, bo
będzie.
za chwilkę będzie.
teraz musimy chyba wejść wszyscy do podziemi. I na tej klapie, kurwa, przytrzymać F A.
Tak, tak, no.
To teraz już w tym momencie?
No.
Tak, teraz już w tym momencie. Aczkolwiek nie powiem tak, aczkolwiek powiedziałbym, powiedziałbym tak, żebym chciał to zrobić po Maksamo.
Idę do was.
No ja w sumie mam ammo, ale okej.
Strzelać.
No dobra, jak chcecie, jak chcecie, to chodźcie, no.
Strzelać. Dobra, idę.
Damy radę.
To jest jakoś ta klapa tutaj, tylko nie pamiętam, czy się na to, na to czy na, na tą kratkę się
No.
To idę
wchodzi.
No, na kratę, na kratę.
od, idę od, idę od Zeusa do was. Jak mnie zobaczycie, to wołajcie.
Do tarczy chodź.
Kurwa, plecy mnie swędzą teraz.
Zajebiście potrzebna nam informacja teraz. Kurwa, nie mogę bez niej żyć. Dzięki, Bulek.
Nie,
R P G, pokryjesz mnie?
nie wiem, co powiedział, ale wiesz, że, że ty możesz zrobić escape jak co, nie?
R P G, pokryj mnie na sekundę.
A.
Już. No nie mam amunicji!
Idę.
Chodź.
A nie!
Ja pokryję.
To kryj. Dobra, Solak już.
Nie, jeszcze, czekaj.
Zdajesz sobie sprawę, że mogłeś grę zapauzować, nie?
Ach.
Zapomniałem.
Ach.
Tak będzie najlepiej w sumie.
Kurwa mać.
<laughs> Dobra, gotowi?
Już.
Trzy, cztery.
Tak.
Graj. No, daj.
Ja i tak jest.
Kurde, nie no, nie bawię się tak.
Oj, super. R P G?
Zaraz, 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 zaraz. Już mam.
Wybuchy chuj strzelił.
Jeden. Drugi. Chodźcie tu, na, na krywę. Na pokrywę.
Dzięki.
Trzymamy.
Na pokrywę, skurwysyny.
Trzymamy, trzymamy, trzymamy użycie.
Już, czekaj, bo ja muszę dojść do was.
Dwa.
Ale to chyba na... Czekaj. No kurde, no dobrze robimy.
Polak.
No, trzymacie?
Ja
No trzymam.
Trzyma.
trzymam.
O! Nareszcie!
Dobra, trzyma.
Trzyma.
Ale to chyba trzeba na tym stać.
Iść.
Że trzeba stać...
Na...
Nie, że nie, nie stoi... Już chwila.
Podnieś, podnieś, podnieś.
Czekaj chwilę, muszę naładować. Może zdążę. Nie zdążę, podnieście.
Gdyby chociaż skołowaciał ci od tego język.
Na tej klapie tutaj trzeba stać i kratę naciskać. Także musicie się delikatnie
No tak.
No to, no to dawać.
cofnąć.
No ja cały czas, kurde, mówię ciebie, tak.
No. Ale no, no za bardzo się, jesteście wysunięci do przodu.
Eee, za do przodu jesteście za bardzo cofnięci. Teraz.
O.
No.
No, no i do mnie.
No. No i teraz kurwa jest najnudniejszy, najnudniejszy kurwa w całym, w całej tej grze.
Tak. No ostatnio jak y, R P G ile nam zeszło, no chyba z dwadzieścia minut kurwa tu siedzieliśmy.
No jak nie lepiej, no.
No.
Czyli przetrwać, tak?
Tak.
Tak. Jest to nudne jak nie powiem co. Rzućcie ognie kurwa w te przejścia.
Jeszcze nie ma blokowanego, nie? Ja mam granaty.
Ale reszta ma. Rzućcie ognia w te przejścia, ja odpalę pułapkę i się kurwa nudzimy, nie? Tutaj tu jeden klips do pułapki był, tu, tu był. No, tu i kurwa tutaj jeszcze ten ogień mi rzucić i będzie gitara.
Dobra, ja
Gdzie, gdzie jeszcze rzucić?
Tutaj.
Przejścia.
R P G, a tu.
Stronę do stronę środka.
Dobra.
O tu, dokładnie.
Przejścia samej.
To ma tyle hajsu.
Że co, że te sto tysięcy?
R P G, no.
No no ja. Solak Skorpiona już możesz wyjebać.
<laughs>
On jest, on jest bezużyteczny na bossie.
No tak. Szkoda, że wtedy nie wywaliłem. I o, sobie wezmę tego. Wiem, yy, wyrzutnie, no.
Rzutnie.
Bullet też najlepiej, żeby miał wyrzutnie.
nie mam.
No bo my na drugim, yy, my pierwszego słonia rozjebaliśmy, a potem...
A czy ja, a czy ty kurwa słyszysz co to ja do ciebie mówię? Że najlepiej by było, gdybyś miał.
<laughs>
Jebab. Kurwa, jeszcze powiedz, że masz zeza rozbieżnego, to już w ogóle.
Mam zeza rozbieżnego, to już
Zajebi zajebiście, to muszę ci pierdolnąć zdjęcie i wstawić jako tego kurwa mema, tego, tem tego tępego idioty, ja czekaj jak on był. E, Derp, o, to był w komiksach tam dawien dawno.
Myślałem, że mówisz o Maciusiu z klanu.
przynajmniej, przynajmniej będę sławny, kurwa, nie to co ty. Będę...
Wo wolę nie być sławny niż się wybić na, na głupocie.
No, głupota ma czasem swoje, wiesz, mądrości, co nie? E.
Uczcie, uczcie to kurwa ciszą.